Ach, dzień dobry, dzieci. Niezmiernie się cieszę, że znowu muszę was tu gościć w naszej szkole. Naprawdę? I znowu ta banda małp. Tak, tak, właśnie. Mam nadzieję, że każdy przyszedł, bo bardzo lubi naszą szkołę, tak.
Przed lubi trzeba by było dodać nie.
Tak, właśnie.
Dobra. Stara spóźniła się. Trudno, właśnie zwracam z lotniska. No, przecież wiesz, że w Chicago jest teraz, nie wiem, 2:00 w nocy, no nie wiem, która jest aktualnie, no ale jakoś tak. Ty byłaś w Chicago? No. Oh my god. No dobra, dobra, słuchamy. No i tak tylko tak nawija o niczym. Hej, Aurora. Sophie, cześć. Ej, no co ty, obraziłaś się na mnie? O co? Nieważne.
Tak, tak, a teraz poproszę waszą ulubioną nauczycielkę o przemówienie. To jest zoo, a nie szkoła, zoo. Dzień dobry, dzieci! Mam nadzieję, że znowu będę mogła was posłać do dyrektorki. <laughs> Tak, a poza tym mam też wielką nadzieję, że nasza szkoła znowu nie wygra pucharu za najgorszą szkołę w Polsce. Tak. I mam nadzieję, że bardzo lubicie matematykę. <laughs>
Nie, no i po co ja tu przychodziłam? Jak się mogłam położyć w moim łóżku i odpocząć. Ja też jasne, nie wiem, po co tu w ogóle przychodziłam. Ej, może pójdziemy na wagary? Nie głupi pomysł. Dobra.
Przepraszam bardzo, czy ja tam z tyłu słyszę jakieś pogaduszki do dyrektorki?
No nie zabiję, jak się dowie, że na rozpoczęciu roku to jest, poszłam do dyrektorki. Dobra, to jest. Ej, możemy przecież pójść na wagary wtedy, a nie do dyrektorki, co nie? Ej, dobra. Ej, tak, już idziemy!
Masakra z tymi dziećmi.
Dobra, chodź, zwijamy się. Sophie, idziesz z nami? Ej, dobra, mogę iść. Dziewczyny, gdzie wy idziecie? Chodź z nami, Luke. Okej. Ej, a dlaczego one się zwijają, Tomek? No nie wiem, Angela, nie wiem. A poza tym ja muszę nagrać storkę na mojego Instagrama. No tak, tak. No okej. No baczankę, dobra. O nie, zapomniałam telefonu, mogę twój pożyczyć?
Janki. Hej, kochani. No hejka, kochani, no i super, że jesteście ze mną na live'ie.
A ty co to robisz? Do dyrektorki! Szybko uciekamy. Gabinet dyrektorki jest w inną stronę, dzieciaki.
Nie, nie z wagarów. Tylko nie to. Serio? Nie, no ja nie wierzę. Oh my god, no nie. Aha, bo my na wagary szliśmy. A czekaj, no gdzie ten gabinet dyrektorki? Ja w tamtą.
Ty też się wybierasz na wagary?
Nie no, ja do dyrektorki.
Gabinet dyrektora jest w drugą stronę.
Tomek, czy ty mi źle mówisz? Ale ci nic nie odpowiedziałem. No, zresztą. No dobra, trochę się tam pomęczyłam, żeby do nich coś tam pogadać. Ale teraz spokój. Uff. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Siemka.
Koniec spokoju.
Tak, co chcieliście? No bo pani Nowak nas tu wezwała. O, smoczy, pani Nowak, tak. No właśnie. Za nic. Za gadania my po prostu cicho rozmawiałyśmy z Aurorą. A reszta za wagary.
Pierwszego dnia szkoły, a co wy byście tu robili?
Bo mi się nie chciało słuchać ględzenia tej starej wiedźmy.
Szczerze,
nie dziwię się wam. O, naprawdę?
Nie, nie no, no skąd? Tak, kto tam następny?
Ja, bo wie pani, że...
Dawaj, dawaj! No nie, no przegrałam. Czy pani gra? Nie, dziecko, mów dalej.
Psz, psz. No i on wtedy, ona znaczy... Pani mnie słucha? Co? Co? Tak, słucham cię. No i ja robiłam live'a.
Mhm.
W końcu się nauczę stać na tej głowie. Uuu. Więc pani nie jest? Au, au, au. Nie, nie, słucham cię. No i mój jeden widz wtedy napisał mi na czacie, że ta stara rura wiedźm, no, coś napisał na pewno.
Dlaczego ja chciałam być tą dyrektorką?
Dziękuję, dziękuję. Ej, stary, ty śpisz? A! Rozpoczęcie roku jest, chłopie. Aha, no przecież wiem, wiem. No. Tak. Dobranoc. Dobra, spadamy, skończyło się. He?
A nie, on był znaleziony na sali, on żyje?
<laughs> Mam dość tej pracy, a to dopiero pierwszy dzień.
Co? Tak, słucham pani. O, dzień dobry.
<laughs> Idź do domu, po prostu już idź.
O, dzięki.